Siemaneczko, z tej strony Gogi, zapraszam Was na kolejny podcast. Dzisiaj będzie taki prolog do opisu zmian, które nastąpiły w czterdziestce w przeciągu kilku ostatnich dni. Tutaj były zmiany punktowe, wyszedł nowy balancing data slate, jest też troszeczkę zmian związanych z nerfami, z cofnięciem różnych nerfów, są nowe sekundarki i tak dalej. Wymaga to troszeczkę więcej pracy od nas, dlatego z Michałem przygotujemy większy materiał, który będzie opisywał de facto frakcję po frakcji, jak zmieniła się gra w danej frakcji w obrębie tych za-, zmian, ponieważ jedne frakcje dostały więcej zmian, inne mniej, ale żeby podejść do tego konkretnie, no to trzeba wziąć je całościowo po kolei. Natomiast tutaj samodzielnie w tym filmiku omówię podstawowe zmiany, które się pojawiły w grze. Omówimy sobie aktualne ogólne sekundarki oraz wprowadzimy temat nowych command pointów, nowego kupowania traitów, reliktów i tak dalej. No i nie przedłużając, zaczniemy sobie właśnie od tematu command pointów. Pierwsza duża zmiana, mamy sześć C P ków na dwa tysiące punktów, a nie dwanaście. W zamian za to na początku każdej command phase, a nie tylko naszej, regenerujemy jednego C P K, czyli połowa mniej C P ków na start, ale dwukrotnie lepsza regeneracja C P ków w czasie gry. Games Workshop chce ukrócić rozpiski opierające się na mocnym Alpha Strike'u oraz rozpiski, które są budowane w-, poprzez wydawanie dużej ilości C P ków przed grą. I o ile nie jestem pewny, czy Alpha Strike'owe rozpiski, jeżeli jakieś będą, to faktycznie będą przez to cierpieć, bo już teraz widzę, że można złożyć spokojnie rozpiskę, która może sobie odczekać pasywnie do drugiej tury i z pięcioma, sześcioma C P kami w drugiej turze dzięki tej podwójnej regeneracji zrobić swoje. I to po prostu jest, y, odciągnięcie tego nieuchronnego o jedną turę, więc tutaj aż taki bym nie był optymistyczny. No ale siłą rzeczy poprzez mechanikę ograniczono buildy, które wydawały C P ki przed grą. E, mój sztandarowy przykład, Bladed Cock na aberracjach w Genokulcie. Braliśmy trzy dziesiątki aberracji, no i żeby to działało, wykupywaliśmy za sześć C P ków, e, piątkę inwa na tych aberracjach. No teraz oznaczałoby to, że jesteśmy na zerowej ilości C P ków, nie możemy sobie pozwolić na inny detachment niż batalion, nie możemy sobie pozwolić na relikty, traity i tak dalej, w związku z czym build jest niegrywalny. Odnośnie samego batalionu, no to też do tego troszeczkę G W dąży, że wszyscy raczej będziemy starać się składać rozpiski na jednym batalionie, ewentualnie na patrolu, jeżeli będzie taka specyficzna sytuacja, lub na super heavy detachmencie, jeżeli będziemy grali Renegade Knightami albo Imperial Knightami.
Dlatego, że drugi detachment kosztujący dwa, trzy C P ki więcej po prostu jest nieopłacalny na, na nowych zasadach i będzie to raczej ograniczane do jednego detachmentu. Druga zmiana, która jest pochodną tej pierwszej, czyli ograniczenia liczby C P ków na start, to fakt, że teraz wszystkie traity i relikty muszą być kupione za C P ki, nawet te pierwsze, które wynikają z posiadania Warlorda. Innymi słowy, wygląda to w ten sposób, że wskazujemy Warlorda na poziomie rozpiski i to musimy zrobić. Potem możemy dać traita jednemu z naszych charakterów, możemy dać relikt jednemu z naszych charakterów i za to płacimy po jednym C P ku. I następnie, tak jak było do tej pory, sięgamy po nasz kodeks i odczytujemy stosowne stratagemy, które informują nas, jak dokupywać kolejne relikty oraz traity za C P ki. Oznacza to, że jesteśmy de facto dwa C P ki do tyłu względem starych rozpisek, ponieważ do tej pory pierwszy trait i pierwszy relikt były darmowe. Teraz jeżeli chcemy je kupić, to musimy wydać dwa C P ki. I teraz kilka rzeczy, o których należy pamiętać, które mo-, warto sobie wyjaśnić odnośnie budowy tutaj rozpisek. Po pierwsze, użycie tych stratagemów nie jest obowiązkowe, więc możemy bez problemu grać na przykład bez żadnego reliktu i bez żadnego trait'u w naszej rozpisce. To nie ma z tym żadnego problemu. Musimy mieć Warlorda, bo armia Battleforge wymaga posiadania Warlorda. Natomiast ten Warlord może być zwykłym charakterem, który nie ma żadnego traita, nie ma żadnego reliktu. Po drugie, jeżeli jest charakter imienny, na przykład Mortarion, to on też musi kupić sobie swojego traita za jednego C P K. Nawet charakterzy, którzy mają przypisane Warlord traity, muszą je kupić, a właściwie mogą, ponieważ jak powiedziałem, nie trzeba ich wykupywać. Możemy grać na przykład Belisariusa Cole'a bez przypisanego mu traita, który mówi, że ma czwórkę inwa i redukcję damage'a. I trzecia sprawa, jeżeli mamy model taki jak Mortarion, który jeżeli jest Warlordem, to jeżeli bierze traita, to bierze kilka traitów na raz, to płacimy za tą opcję tylko jednego C P K. Więc gracze Death Guardu wystawiający Mortariona muszą go wziąć jako Warlorda, bo to jest jego zasada. Natomiast mają dwie opcje. Albo nie kupować mu żadnego traita i wtedy nie wydajemy żadnych C P ków, albo wydajemy jednego C P K, ale wtedy dany charakter imienny otrzymuje wszystkie przypisane mu traity, które ma w swoim datasheetie. No i w sumie tak to, tak to wygląda, jeżeli chodzi o te zmiany. Tutaj no, dość specyficzna sytuacja. Jedne frakcje bardzo boli ten system, inne frakcje się cieszą. Ja tutaj mam taki przykład z życia wzięty, gdzie z perspektywy na przykład genokultu Brak traita za bardzo mi nie przeszkadza, bo potrafię sobie wyobrazić, że tworzę rozpiskę bez żadnego Warlord traita w niej i jest ok. Natomiast w takim admechu jestem po drugiej stronie barykady. Często chciałem mieć trzy, cztery, pięć traitów, bo było to możliwe w tej armii. Teraz jestem skazany na jeden, dwa, bo po prostu nie ma command pointów na wydawanie. Drugi temat to misje. Misji, przyznam się, jakoś super, mega, super dokładnie nie przejrzałem, ale kilka zagrałem i wydają się po prostu kropka w kropkę przepisane z Nachmunda. Więc tutaj właściwie te wystawienia, te deploymenty, te znaczniki, cele misji wyglądają bardzo podobnie. Tutaj nie ma zbyt wielkiej rewolucji, aczkolwiek może gdzieś jakiś szczegół albo dwa się wkradły, jeżeli chodzi o jakieś zmiany, ale tutaj, tak jak mówię, jeszcze ich nie wykryłem. Natomiast bardzo dużą zmianą, i to trzeba powiedzieć sobie wprost, są nowe sekundarki, ponieważ część z sekundarkami została bardzo mocno okrojona i nabierają znaczenia tutaj sekundarki frakcyjne, które mamy w swoich kodeksach. I teraz tak, zaczniemy sobie omówienie od ogólnych sekundarek, co tam mamy. Później sobie tylko napomkniemy o tym, jak wygląda wybieranie sekundarek z kodeksów. Natomiast same kodeksowe sekundarki będą omówione w tym długim materiale, który nagramy razem z Michałem. Z tego względu, że tak jak powiedziałem, chcemy podejść kompleksowo do każdej frakcji i omówić ją dokładnie po kolei. Jak frakcja X, Y, Z zachowuje się po dataslate, po faku, po nowych punktach, po sekundarkach i tak dalej. Przechodząc do rzeczy, Purge the Enemy, mamy dwie sekundarki. Asasynacja, która wygląda tak samo, trzy punkty za charaktera, jeden punkcik dodatkowo, jeżeli zabiliśmy Warlorda, tutaj się absolutnie nic nie zmieniło. I Bring It Down, który można powiedzieć, że wchłonął Titan Huntera. Wygląda to w ten sposób, że punktujemy za monstra i pojazdy na jeden z czterech sposobów. Jeden punkcik, jeżeli wrogi pojazd lub monster miał dziewięć woundów lub mniej. Dwa punkty za model między dziesięcioma a czternastoma woundami. Trzy punkty za model piętnaście dziewiętnaście woundów i cztery punkty za model powyżej dwudziestu woundów. Uważam, że jest to bardzo dobra zmiana. Titan Hunter był bardzo specyficzny, Bring It Down bardzo często z nim konkurował, bo czasami zastanawialiśmy się, czy wziąć lepiej Titan Huntera, żeby zabić trzy wrogie duże knighty, a może Bring It Downa, żeby punktować też na małych i tak dalej. Teraz mamy to wszystko w jednym, w jednym miejscu. Ten podział też jest taki dość klarowny, no bo łatwo zapamiętać, że, że dostajemy dwa punkty za model, który ma dziesięć woundów, trzy punkty za model, który ma piętnaście i cztery punkty za model, który ma dwadzieścia i więcej. Więc takie granice są dość tutaj klarowne. Więc tutaj jeszcze jest całkiem fajnie i akurat ta kategoria jest bardzo przyjemna. No Mercy, No Respite, tutaj jest jedna duża zmiana, ponieważ wypadł To The Last. Specyficzna sekundarka, trzeba mieć rozpę konkretnie złożoną pod tego To The Lasta, ale na pewno część buildów, część armii bardzo mocno ta zmiana zabolała, ponieważ po prostu To The Lasta nie można już wziąć.
Natomiast dwie sekundarki, które się ostały w tej grupie, to Grind Them Down, czyli trzy punkty, jeżeli w Battle Rundzie zabiliśmy więcej oddziałów niż przeciwnik nam, oraz No Prisoners, które jest dokładnie takie same. Dzielimy liczbę woundów w zabitych modelach przeciwnika, które nie były wehiklami, monstrami lub charakterami. Dzielimy przez dziesięć, zaokrąglamy w dół i otrzymujemy wtedy liczbę punktów, którą dostajemy. Są też te same bonusowe punkciki za wybicie modeli o sumie powyżej pięćdziesięciu woundów oraz stu woundów. Tutaj się akurat nic nie zmieniło. Największą zmianą jest po prostu zabranie tego to the lasta. No i to jest taki pierwszy przypadek, gdzie trzeba w niektórych frakcjach, w niektórych armiach zajrzeć do naszego kodeksu i sprawdzić, czy nie mamy sensownej sekundarki No Mercy, No Respite, ponieważ nie zawsze weźmiemy tego grinda, to też wymaga bardzo specyficznej rozpiski. No i też nie zawsze trafimy na rozpiskę przeciwnika, która oddaje dużo punktów z No Prisoners, więc tutaj jest pierwsze utrudnienie. Trzecia kategoria, Warpcraft. Tutaj mamy trzy, trzy sekundarki, jedna typowo przeciwko psionikom i dwie psioniczne. Wypadł Pierce of Veil, ale to było stosunkowo rzadko brane, więc nie uważam osobiście, żeby to była jakaś wielka zmiana. Abhor the Witch został taki sam, trzy punkty za Psykera charaktera, jeżeli go zabijemy, dwa punkty za Psyker Unit, który nie jest charakterem. No i nie możemy wziąć tej sekundarki, jeżeli mamy co najmniej jeden Psyker Unit w rozpisce. Po staremu. Warp Ritual tak samo, musimy w czasie gry trzykrotnie na pięć prób wykonać Psykerem charakterem, co ważne, nie Psykerem Unitem, tylko Psykerem charakterem. Akcję within sześć cali od środka stołu. Akcja to Psychic Action na Warp Charge'u trzy, czyli jest stosunkowo łatwo do wykonania. Jedyne ryzyko to ewentualny deny przeciwnika. No i jeżeli tutaj wybierzemy sobie rytuał i zrobimy go raz, to dostajemy trzy punkty. Jeżeli wybierze, wykonamy go dwukrotnie, to siedem punktów, a za trzykrotny rytuał jest dwanaście punktów. Podobnie jak w Nachmundzie, nie musimy tego robić pod rząd, nie musimy tego robić jednym psykerem, więc jest to stosunkowo fajna sekundarka, o ile mamy odpowiednich psykerów, których możemy rzucać na środek stołu, gdzie z definicji nie są zbyt bezpieczni. No i oczywiście trzeba wziąć pod uwagę możliwości zbijania czarów przez armię przeciwnika. Ostatnią sekundarką jest Psychic Interrogation w tej grupie. Jedna z najlepszych sekundarek, która jeszcze dostała buffa. Jej pierwsza część jest identyczna jak była. Naszym Psyker charakterem wykonujemy akcję na Warp Charge'u cztery i jeżeli mamy wrogiego charaktera w dwudziestu czterech calach, to dostajemy trzy punkciki.
Natomiast dodatkowo, jeżeli rezultat tego Psychic testu, tej akcji, jest równy lub wyższy niż liderka tego charaktera w dwudziestu czterech calach, to dostajemy dodatkowo jednego command pointa, czyli z bardzo dobrej sekundarki dostaliśmy po prostu wyśmienitą sekundarkę. To będzie, myślę, że bardzo często brane na każdą armię, która nie jest w stanie zbyt mocno blokować czarów. Ewentualnie jeżeli nie ma na przykład, nie wiem, dwóch charakterów, którzy się cały, całą grę czają na końcu stołu i ciężko jest ich przesłuchać, no to to są takie dwa jedyne wyjątki. Tutaj ważna uwaga, że ten command point, którego zyskujemy, dostajemy go na końcu fazy psioniki, w której wykonujemy ten Psychic Interrogation, a więc jeżeli macie jeszcze jakieś inne czary rzucane w Psychicu i chcecie dostać tego command pointa, no to nie możecie go na przykład użyć na rerolle testów później, tak, w tej samej fazie, bo ten cepek dopiero na sam koniec fazy zostaje wam przyznany. Tutaj ogólnie zmian za dużo nie ma. Wypadła sekundarka, która była przeciętna, reszta została, najlepsza z nich dostała jeszcze buffa. Tutaj myślę, że jest całkiem spoko. Natomiast prawdziwe trzęsienie ziemi jest w Battlefield Supremacy, ponieważ zostały dwie specyficzne, czyli Behind Enemy Lines, tak samo jak było, nie dotyczy aircraftów, dwa punkciki, jeżeli jeden nasz unit jest w deploymencie przeciwnika, cztery punkty, jeżeli dwa unity są w deploymencie przeciwnika, wszystko tak jak było. Bardzo specyficzna do specyficznych wystawień na stole, do specyficznych armii i tak dalej. Tutaj raczej ona nie była zbyt często brana, może się to zmieni. I podobnie z ćwiartkami. Ćwiartki wcześniej dostały delikatnego nerfa, natomiast teraz są po prostu inne, bo jest troszeczkę łatwiej, ale też troszeczkę trudniej je zrobić. Po pierwsze, unit ćwiartkuje w sześciu calach od innej ćwiartki, czyli jest taki sam wy-, wymóg jak w Scramblerze, w Nachmundzie. Nie mogą go wykonywać aircrafty i to jest bardzo ważne, że samoloty już nie ćwiartkują. Zmiana dotyczy unitów składających się z trzech modeli. Wcześniej musieliśmy mieć po prostu trzy modele z danego unitu, które robią ćwiartkę. Teraz jest to określone, że unit, którego starting strength, czyli siła startowa, wynosi co najmniej trzy modele, może robić taką ćwiartkę. W praktyce oznacza to przykładowo, że jeżeli macie oddział pięciu taktycznych Marines i ktoś wam go ostrzela i zostaje tylko jeden taktyk, to ten jeden taktyk ciągle jest w stanie zrobić ćwiartkę, ponieważ należy do unitu, który na początku w rozpisce jego siła startowa wynosiła pięć modeli, więc on jakby się cały czas liczy do wykonywania tej ćwiartki. Więc to jest ułatwienie, natomiast oczywiście dużym utrudnieniem jest fakt, że tą ćwiartkę robimy powyżej sześciu cali od innych ćwiartek. No i teraz tak, zarówno ćwiartki, jak i szczególnie Behind Enemy Lines były grane bardzo rzadko, ponieważ w Battlefield Supremacy istniała dominacja, czyli Stranglehold. No i tą dominację brali wszyscy, a praktycznie, a właściwie prawie wszyscy, ponieważ po pierwsze stosunkowo była łatwa do zrobienia na większości misji, w szczególności na tych z pięcioma markerami na stole, a po drugie była to sekundarka, która bardzo dobrze współgrała z Primary, ponieważ wspierała granie o znaczniki, no i byliśmy w takiej sytuacji win-win, tak? Jednocześnie bijemy się o primary, dostajemy punkty z tego, że kontrolujemy znaczniki i osobno wykonujemy jedną z sekundarek, bo po prostu trzymamy trzy znaczniki na stole i mamy więcej niż przeciwnik. A więc tutaj taka dominacja była bardzo często wybierana, teraz jej nie ma. No i to jest bardzo duży problem wielu armii, ponieważ albo musimy mieć specyficzną rozpiskę i grać na specyficznym wystawieniu, żeby Behind Enemy Lines miało sens, albo musimy mieć modele, oddziały, które będą robiły nam relatywnie łatwo ćwiartki, co nie jest takie proste na nowych zasadach, kiedy musimy być powyżej sześciu cali od innych ćwiartek. I trzecia sytuacja, musimy mieć dobrą Battlefield Supremacy sekundarkę w naszym kodeksie. To jest ten element, który będzie bardzo mocno wpływał na jakość grania daną frakcją. Na pocieszenie powiem, że chyba każda frakcja ma jakąś Battlefield Supremacy w swoim kodeksie, natomiast nie wszystkie mają te sekundarki dobre. I już mogę powiedzieć, tak lekko spoilerując, że istnieją bardzo mocne armie, które się wykładają na tych nowych sekundarkach, bo nie mają sensownych zamienników dla To The Lasta i przede wszystkim dla dominacji. I tutaj robi się faktycznie problem. Jeżeli chodzi o ostatnią grupę Shadow Operation, tutaj zostały dwie najbardziej popularne, zniknęły Homery, Teleport Homer, natomiast został Raise the Banner High, tutaj jest tylko jedna delikatna zmiana, a właściwie dwie, przepraszam. Po pierwsze, można postawić flagę na markerze, na którym jest przeciwnik, tylko musimy ją, musimy ten marker kontrolować. Natomiast druga zmiana jest taka, że flagę tracimy tylko i wyłącznie w command phase naszym lub przeciwnika. Innymi słowy, nie ma już tej zasady, która mówiła, że flagę tracimy na koniec dowolnej fazy. Bo wcześniej było tak, że przykładowo szarżowaliśmy na znacznik przeciwnika za pomocą naszego obseka. Na koniec fazy szarży przejmowaliśmy ten znacznik, flaga spadała. Przeciwnik wygrywał kombat, nasz obsek ginął, znacznik był odbity, ale flagi już na nim nie było. Teraz taka sytuacja nie będzie miała miejsca, ponieważ tylko command phase nasz lub przeciwnika to jest czas i miejsce na sprawdzenie tego, czy nasze flagi dalej stoją, czy nie. Więc ogólnie rzecz ujmując, flagi dostały lekkiego buffa. Problem z flagami jest taki, że obecne scenariusze średnio promują granie tych flag, ponieważ najczęściej znaczniki są dość daleko od naszego deploymentu, trzeba tam podejść. Bardzo często jest tak, że te flagi są zakładane w trzeciej, w czwartej turze i dopiero pod koniec zaczynają zbierać te punkty, więc to jest sekundarka, którą trzeba sobie przemyśleć. Natomiast sekundarka Retrieve Nephilim Data, czyli Scrambler, czyli Nachmund.
Ona działa po prostu tak jak Nachmund, dokładnie w ten sam sposób, daje tyle samo punktów, tutaj się absolutnie nic nie zmieniło. Cztery ćwiartki na stole, cztery tury, cztery akcje infantry lub bikerem, które zaczynają się w movement phase, kończą się na koniec tury. Musimy rzucić tą kosteczką, żeby zbyt małe oddziały nie robiły tego Nefilima zbyt łatwo. No i jeżeli udało nam się w dwóch ćwiartkach zrobić Nefilima, to mamy cztery punkty, w trzech ćwiartkach to osiem, a jeżeli w każdej ćwiartce to dwanaście victory pointów. Tak to wygląda. Tutaj ogólnie zmiany są bardzo duże. No i tak jak mówiłem, wycięcie To The Lasta i wycięcie przede wszystkim dominacji sprawia, że musimy się rozglądać za innymi sekundarkami. Gracze nerwowo przeszukują swoje kodeksy w poszukiwaniu sensownych sekundarek frakcyjnych, ale o tym, które z nich znajdują fajne sekundarki, a które mają z tym problem, to już sobie porozmawiamy razem z Michałem, kiedy będziemy omawiać każdą frakcję po kolei.
No i tutaj jeszcze dodamy informację, że jeżeli chodzi o sekundarki kodeksowe, możemy wziąć dowolną ich ilość, byle każda z nich była wzięta z innej grupy, czyli w skrajnym przypadku możemy wziąć trzy sekundarki z naszego kodeksu przypisane do trzech różnych grup, co jest właściwie ułatwieniem i jest no, niezbędne teraz, żeby poprawnie skonstruować rozpiskę, no bo te sekundarki ogólne zostały bardzo mocno uszczuplone.
Jeżeli chodzi o ten materiał, to tutaj wszystko. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam do kolejnych materiałów. Jeżeli chodzi o turniej w Bydgoszczy, to będzie takie podsumowanie w formie monologu. Wynika to z dwóch elementów. Po pierwsze, miałem problemy z głosem przez ostatni tydzień i nie byłem w stanie niczego nagrać. Po drugie, turniej w Bydgoszczy miał tego pecha, że trafił właśnie na tą wielką zmianę zasad, więc opowiadanie o tym, jak tyranidy na maleceptorach niszczą metę, no już jest po prostu nieaktualne, nie? Bo, bo tak, bo tak to wygląda, więc temat jest troszkę nieaktualny, ale postaram się po prostu troszeczkę poopisywać ten turniej z takiego mojego punktu widzenia. Pogadam też troszeczkę o organizacji. Ogólnie rzecz ujmując, już teraz mogę powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo spokojny o drużynowe Mistrzostwa Polski, które będą się odbywać w Bydgoszczy, bo miejsce jest kapitalne. Naprawdę jedno z najwyższych standardów miejsc, w jakim czterdziestka była w Polsce w ciągu ostatnich trzech czterech lat. Naprawdę kapitalna sprawa. Już teraz w imieniu organizatorów naprawdę szczerze zapraszam na D M P, bo no jest totalny wypas. Naprawdę jest super. Ale o tym będziemy jeszcze rozmawiać. Na ten moment wszystko. Zapraszam do kolejnych materiałów. Jak zawsze zapraszam do skorzystania z oferty naszego sponsora, sklepu Hegemon Shop, do korzystania z linku afiliacyjnego, dzięki któremu wspieracie naszą reprezentację. No i do zobaczenia.